Cześć!
Cześć wszystkim.
Słuchajcie, święta są, chciałby sobie człowiek poleżeć.
No takie były plany, ale musieliśmy wstać.
Wstawajcie, Jezus Chrystus zmartwychwstał!
Może zacznijmy od pani Fagaty.
No, kilka dni temu pojawił się jej live, e, ogólnie no nieciekawy.
No taki dramatyczny, tam mocno płakała i wiesz, tam się działo.
Nie spotykajcie się z tym człowiekiem.
Pisaliście do nas w tej sprawie, żebyśmy zabrali głos. My napisaliśmy wtedy na stories to, co widzicie. Nie chcemy jakby skupiać się na tym live'ie, nie jesteśmy lekarzami.
To po pierwsze, a po drugie, wydaje mi się, że zgodnie z naszą dewizą możemy oceniać ludzi za to, co tworzą publicznie, a nie za jakieś domysły ich życia prywatnego, co możemy wiedzieć, możemy przypuszczać, ale nie mamy na to żadnych dowodów.
Nie wiemy, co tam dokładnie zaszło, chociaż no już w przeszłości były jakieś znaki wskazujące na to, że pan prezes może nie jest do końca taki mm, uprzejmy, jak może się wydawać, ponieważ swego czasu była przyjaciółka jego, również zabierała głos, wręcz wydaje mi się, że ostrzegała w podobny sposób dziewczyny, czego pani Fagata nie chciała wtedy słuchać.
Tak.
Więc może to jest dobra nauczka dla wszystkich, żeby jednak słuchać innych.
Albo przynajmniej tak krytycznie podchodzić do niektórych sytuacji i e, opinii i być może znajdować w nich jakieś ziarno prawdy, albo przynajmniej zadawać pytania.
No i pamiętać o tym, że dziewczyny powinny się wspierać i sobie właśnie <laughs> robić dobrze.
Tak. Robić dobrze, ale oczywiście w ten czy w inny sposób, ale właśnie tak powinno być, no.
Dobra, odchodząc już na bok od tego um, wszystkiego dziwnego tam. Oczywiście pan Stuu musiał zabrać głos i wydał, tak jak to w swoim zwyczaju, oświadczenie na Insta Stories, więc może e, tutaj odczytamy.
Tak jak w naszym zwyczaju. Hejo, wybaczcie, że nie pisałem nic. Wczoraj była sytuacja, gdzie zerwałem z Agata. Jak pewnie widzieliście, bardzo to przeżyła. Jej reakcja była spowodowana wylacznie zerwaniem, a nie jakimiś teoriami spiskowymi waszymi. Nie zerwałem z powodu takiego, iż mnie zdradzila, ani z powodu, że w danej chwili mi nie zrobila, ani zerwanie pod wpływem emocji, czy żadnej klotni, ani z powodu takiego, że ja jej coś zrobiłem. Po prostu była to moja decyzja i inicjatywa. Było to, co czulem i chcę być szczery ze swoimi uczuciami. Niestety w rzeczywistości ludzie czasami nie sa ze sobą na zawsze. Rozmawiamy ze sobą cały czas i bardzo ciężko to przechodzimy, ale staramy się bardzo wyjść obie, oboje na proste i przepracować przez to. Wybaczcie, nie będzie mnie tu jakiś czas, bo na razie skupiamy się nad tym, żeby przepracować siebie i chcemy nad sobą oboje popracować. Czy będziemy dalej razem ze sobą, czy nie, bo bardzo dużo się od siebie wzajemnie nauczyliśmy. Mimo wszystko widzę, co piszecie o Agatcie i proszę was o zaprzestanie teorii spiskowych albo pisanie o niej niedobrze rzeczy, Jest to bardzo dobra, kochana, mila i wrażliwa dziewczyna, która pod żadnym pozorem nie pokazała mi nigdy, że jej zależy na kasie, na sławie i uwierzcie mi, miałem czas się sam przekonać, więc proszę jej nie zarzucać. Jest to osoba, która przyjechała do mnie do szpitalu, jak nawet pewien członek z mojej własnej rodziny nie chciał przyjechać, bo miał to gdzieś. Chciała dla mnie dobrze i zawsze starała się bardzo mi pomagać za kulisami z wszystkim. Naprawdę uważam, że jest to w tych czasach rzadko spotykana, niefałszywa osoba, która naprawdę chciała dla mnie jak najlepiej. Niestety po prostu z biegiem czasu uczucia się zmieniają i sytuacje i przeżycia nas kształtują. Oboje wiele chwil przeżyliśmy razem i dobrych i złych i będziemy nad sobą oboje pracować i potrzebujemy czasu, żeby zdecydować, jaka decyzję podejmiemy i co będziemy robić dalej. Na razie znikam. Serduszko. Stuu tutaj w tym oświadczeniu y, pisze, że dużo pisze z Agatą, ale patrz, do nas też się odezwał, może pomylił nasze konta.
O Jezu. No ostatnimi czasy chyba myśli, że jesteśmy B F Fs, bo cały czas do nas pisze i nie wiem.
Tak. Nie wiem, zwierza się też z różnych rzeczy. Nie będziemy tego wklejać, bo...
Nie, nie jesteśmy takimi osobami, ale też no nikt nie myśli, że podziała na nas jego manipulacja i wiecie, nagle jakieś tutaj y, pisanie y, sweet emoji.
Tak. Stuart nie działa na nas to.
Pomijając to wszystko, słuchajcie, no na razie znikł na jakieś kilka godzin, ponieważ e, kilka godzin później, dnia następnego zrobił live'a.
Na kilka godzin. I to takiego też dra- dramatycznego. Znaczy, tak, tak było chyba w scenariuszu napisane, że ma być dramatyczne.
Ja myślę, że tak, ja myślę, że on tym oświadczeniem na Insta Stories chciał jakby e, obronić e, panią Fagatę, bo no, domyślam się, że jego sekta jak na nią naskoczyła, e, bez względu jakby nie szukając właśnie, nie, nie próbując znaleźć jakby faktów, po prostu tak, tak.
No, pewnie tak, bo... Tak, ponieważ te biedne dzieci są od tak dawna manipulowane, że one po prostu już jak chorągiewka działają, oczywiście.
Na ślepo, na ślepo, tak, jak te, wiesz, jakieś zombie w filmach, biegną, gdzie mięso?
Znaczy, to jest bardzo smutne, nawet nie śmieję się z tych osób, bo...
Nie, no tak. Więc tam to miało być, e, zadziałać, żeby ją trochę obronić i e, dać jej spokój, dać jej żyć, ale jakby musiał też przedstawić siebie jednocześnie, że on nie jest zły, bo jak ją wybielił, to wyszło nagle, że on jest zły, tak? Więc, więc musiał przedstawić teraz sam, nagrać live'a, próbując przynajmniej zrobić podobnego, gdzie miał płakać.
Tak, że to może być z nim coś, wiesz.
Próbował.
No wyszło jak wyszło, no.
Słuchaj, no Meryl Streep to nie była.
Ale do klanu myślę, żeby się załapał. Ale do klanu ja bym go wziął nawet, wiesz?
Naprawdę myślisz? Aż tak odważnie?
No co? A co?
Ale do y, trudnych spraw nie.
Do trudnych nie, bo oglądam, więc nie.
To już, to już za dużo. Słuchaj, kochaniutki, ale to chyba pobił nowy rekord znikania, znikania, bo w podobnym czasie pan Friz, czyli właściwie Nemezis, pana <laughs> prezesa, tak uwielbiam to słowo i będę starał się używać go w każdym filmie.
No. Tak. Tak.
Nemezis. Też napisał na stories, że znika na jakiś czas. Po czym pojawił się z powrotem po jakichś dwóch dniach.
Tak, na Instagramie i też widać na stories, że są kręcone kolejne odcinki, tak jak teraz widzicie, e, z kamerą, także Nie wiem, o co chodzi, ale mo- może to z nami jest coś nie tak, może my nie rozumiemy słowa znikać.
Czyli to jest... <clears throat> Nie. Słuchaj, bo to jest... Bo
Może to chodzi o to, że ktoś zamyka oczy i później otwiera za pięć sekund i jest.
jest. To działa w ten sposób dla mnie, że po prostu, wiesz, oni są przygotowani i jak mają takie kryzysowe sytuacje, to oni mówią wtedy, że znikam i są przygotowani na to, że po prostu te całe armie ich fanów będą pisać nie, nie znikaj, nie, nie znikaj.
No. No.
No i oczywiście to robią, więc oni się pojawiają i ci wszyscy są klap, klap, klap.
Jezu, jak super, że wróciłeś, wielki powrót.
Od razu to, wiesz, tak, zwiększa od razu to zasięgi, zainteresowanie, ci ludzie są wdzięczni i no i wiesz, karuzela kręci się dalej. Hmm.
Niam, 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 niam. Pyk.
Trochę głowami się stuknęliśmy.
Trochę tak.
Bywa i tak. No ogólnie tam się dzieje dużo. Ja nie...
Okay, but...
<clears throat> Stop. Stop, okej? Girl.
Okay.
Pani Lexi,
We need to talk about uh, B F F Lexy Chaplin.
która jest taka down to earth girl, dlatego wszyscy ją lubią i nikt nie rozumie, dlaczego ona tam jest w tym po prostu środowisku.
Da.
No girl.
Nie wiem, za co można ją lubić. No, za, za to, że mówi po angielsku słówka?
Tak, i dzięki temu jest taka cool i fancy i ludzie przymykają oko na to, wiesz, na całą resztę, nie?
Okej. Na całą resztę, rozumiem.
Tam znowu jest, słuchajcie, jest znowu podział, bo na następnym froncie mamy Lexi z panem Dubielem.
Oni kiedyś udawali, że są razem.
Tak, udawali, że są razem, żeby wzbudzić sensację.
I oni udawali to, że są razem.
I nawet, nawet niektórzy w to wierzyli, wiesz, te dziesięciolatki.
Oni udawali to, że są razem w czasie, kiedy oni udawali, że są w Los Angeles.
Ale później drugi, nie, ale tak, ale wtedy oni się do tego przyznali, a później za jakiś czas udawali, że naprawdę są razem.
O tym był filmik. Okej.
Teraz e, się nienawidzą, więc być może też udają, ale kto ich wie. Pani Lexi zabrała głos w tej sprawie na e, jednym z live'ów, gdzie powiedziała wyraźnie, że Dubiel jej nie uderzył.
No hit.
Nie chce mi się gadać na temat Marcina. W sensie nie uderzył mnie.
Doszło to do tego stopnia, że e, Miss Lexi postanowiła wyprowadzić się z domu. Ja nie wiem, czy ktoś tam jeszcze tak naprawdę mieszka, czy to nie jest jakaś ściema.
W tym House X
Jest, jest. I po prostu w czasie po prostu, gdy poruszanie się po mieście i w ogóle po Polsce powinno być jakby bardzo ograniczone, to pani Lexi postanowiła wsiąść do pociągu byle jakiego, pojechać do rodziny na święta, no bo ma dos enough, po prostu Dubiel,
is very difficult. Yes. Do, the family, yes, yeah. A, a jej rodzina to jest drama free zone.
drama free zone.
Hi guys, I look like shit, but that's okay, bo wstałam o piątej rano, przyjechałam do Gdańska, moja mama mnie odebrała i mój brat i przyjechaliśmy teraz do mojej babci.
Jej brat jest policeman, więc chyba nie dostanie mandatu za przemieszczanie się.
Policeman. Yes, da. Bez powodu.
No tak, bez <laughs> powodu. I ogólnie teraz jest na etapie poszukiwania jakiegoś kamerzysty, ponieważ zamierza sama kręcić materiały.
A co? Już nie potrzebuję.
Może, może stworzy jakiś Lexy House.
Lexy House, yy, no tak, bo ona z siostrami chce nagrywać teraz swoimi, ale to ja nie wiem, bo jeszcze oficjalnie nie opuściła Domu X. Chyba że oni mają po prostu tak nagrane materiały już, yy, wiesz, z wyprzedzeniem, że ona może opuścić ten dom za kilka miesięcy, chociaż już nic nie będzie miała z nim wspólnego.
Może tak być?
Może tak być.
No dobra, ale powiedz mi, co tam słychać u Marcinka?
No a Marcin na to wszystko.
Krowa, krowa to jest samica byka? No nie, no jak? No co? Co, byczyca? Byczyca? Ja pi- jak jestem głupi czasami. W sumie nie czasami.
W sumie nie czasami. W sumie nie czasami.
No ale zobacz. Po prostu sypie się już to do granic możliwości. Z każdym po prostu dniem jest coraz gorzej. Płacz, e, rozstania, przemoc psychiczna, fizyczna, uciekanie.
Cry.
Ale mimo to znajdzie się ktoś, kto chce dołączyć do tego piekła. Jak to jest możliwe?
To jest niesamowite. Może ta osoba, to jest ta Nastu, czy jak ona się tam nazywa, Natsu na ten, to może jedna na stół.
Pani Natsu. Na, pani na stół. Jedna na stół.
Na stół.
Na stół. Ł?
Albo na Stewarda.
A, na stół.
On jest teraz w, e, single.
Eee, single. I'm a single ladies.
Ready to mingle.
I'm a single lady.
I'm a single stuart. Chodziło mi o to, że może ona po prostu liczy na jakąś pokojową Nagrodę Nobla.
Że tak, bo ona e, tutaj może wejdzie i to naprawi wszystko.
I powie po prostu, wiesz, już dosyć.
Już dosyć.
Świat nie jest zły.
Ale e, po pierwsze tu naprawi, a po drugie może też naprawi na froncie e, państwa Frizów i państwa Eksów, bo jak wiemy też była tam przecież spina na linii, a pani na stół była, też nagrywała wcześniej z Frizem wiele filmików. I to całkiem niedawno, bo kilka miesięcy temu, a teraz nagle u konkurencji? Mm, chyba jej się nudzi bardzo.
Przejdźmy do pieniędzy.
Ale jakby było tego wszystkiego mało jeszcze, to jeszcze nagle wychodzą sytuacje, że ten e, sławny sklep Domu X y, coś tam nie styka, bo coraz więcej pojawia się komentarzy od ich fanów, wiernych fanów i to takich psychofanów, którzy, którym właściwie możesz, którzy uwierzą ci we wszystko, co zrobisz, ale jednak mają pieniędzy.
Tak. No, którzy kupują, wiesz, no. Tak.
Niektórzy podejrzewam, bo podejrzewam, że nie wszyscy piszą o tym, że na przykład zapłacili za coś, czego nie dostali i na przykład nie ma żadnego kontaktu tygodniami. Wydaje mi się, że to jest dosyć dziwne. No nie wiem, no.
Tak. Zwłaszcza, że te komentarze są sprzed, znaczy przez okres,
Zaczynają się od tak kilku miesięcy i trwają do teraz, no wiecie.
tak.
Ja nie wiem, jak inni prowadzą sklepy, ale na przykład w naszym sklepie można dostać takie piękne kubeczki, różne inne rzeczy i są wysyłane w ciągu kilku dni. Jest.
W link w opisie.
A jak napiszecie, to również wam odpiszemy.
Nie? A moją książkę również można zamawiać i przyjdzie do was punktualnie. Też jest link w opisie.
Co tu się dzieje? Dla, dla, dlaczego to cały czas trwa?
No.
I, i, jakby... Ciężko mi.
No ciężko.
To już, to wszystko tak bardzo nie ma sensu i ja jestem w stanie zrozumieć, że pan prezes jest po prostu tak zaślepiony, bo miał takie idee na temat, na temat tej grupy i zresztą nieraz to podkreślał.
Nie tej grupy, tylko zarabiania pieniędzy.
No po prostu nie chcę poddawać się, no ale podejrze- nie podejrzewam, tylko tam są, tam są osoby, tam są menadżerowie, tam są jakieś agencje, którzy chyba powinni zdawać sobie sprawę, że to wszystko nie ma sensu i to powinno być już całkowicie skończone, bo jest tylko coraz gorzej, jest po prostu coraz gorzej.
Tak.
Wiecie, no nie wszystko się udaje, to też tak nie jest, że teraz y, oczekujemy, że pan Stu sobie pójdzie i będzie pracował w Biedronce. Niech y, kontynuuje swoją karierę na YouTubie, jeżeli chce, ale po prostu czasami coś nie wychodzi. I po prostu trzeba to skończyć, no.
Ja mam takie wrażenie, że oni po prostu y, zabrnęli w jakieś błędne koło i teraz cokolwiek zrobią, to oni po prostu sami siebie ciągną na dno wzajemnie.
Tak. Tak. Exactly. Exactly.
Trochę to smutne, a trochę mi się popcorn robi w kuchni.
Trochę tak, ale wiesz, jak już y, dochodzi do tego momentu, że właśnie uczucia ludzi y, są szargane w tak znaczny sposób.
Chodzi ci o sytuację z Fagatą.
Przede wszystkim, gdzie y, są kwestie właśnie jakiegoś zdrowia psychicznego, gdzie fani tracą pieniądze w jakiś niewyjaśniony sposób.
Mhm. Tak, to są rzeczy, z których nie warto żartować i my też nie żartujemy ani z tych e, pieniędzy, e, które ktoś wpłaca i nie otrzymuje tego, co jest mu obiecane. Dlatego też nie poruszamy e, szerzej tematu pani Fagaty. Życzymy jej e, zdrowia przede wszystkim.
Zdrowia. I życzymy jej, żeby trzymała się z dala od osób, które działają na nią źle.
Tak, dokładnie tak. I wam też tego życzymy, tak jak całej reszcie zresztą świata, bo tak chyba fajniej żyć, tak zdrowiej.
Hmm.
No dobra, to nie pozostaje nam nic innego.
No pożegnać się po prostu.
Chcielibyśmy ogłosić, że odchodzimy, znikamy na jakiś czas.
Słuchajcie, potrzebujemy trochę czasu, yy, musimy po prostu to zrobić.
Tak, musimy i jakby odchodzimy.
No i po prostu sorry.
No po prostu nas nie będzie i
Yy, tak trzeba i po prostu yy, sorry.
żegnajcie.
Bye! No to na finał.
No i jakby finito.